Witamy Was w kuchni. Nietypowo wpadliśmy na taki pomysł jako wspólnota, że trochę Wam zdradzimy tajemnicy kolejnej klasztornej. Co niedziela i w święta spotykamy się na takim spotkaniu, które się nazywa rekreacja. Rekreacja polega na jedzeniu. I dzisiaj, między innymi, bo kamerzysta się dziwi, że polega tylko na jedzeniu. I dzisiaj zaproponujemy Wam, bo sami przygotowujemy, zaproponujemy Wam coś, co jest nietypowe na Śląsku, a że mówi do Was Gorol i Górol. Gorol, bo pochodzący z Lubelszczyzny, a takim przysmakiem Lubelszczyzny z Puław w zasadzie jest specjalne ciasto. Podejdę bliżej. Ono się nazywa cebularz. Cebularz, czyli zwykłe ciasto drożdżowe, nałożone na to przesmażona cebula, można trochę maku, można też kupić gotowe już od razu z serem potartym żółtym, a my go wykorzystamy dzisiaj do pizzy. Sos już przygotowaliśmy do naszej pizzy klasztornej z pomidorów, bazylia, oregano, zioła prowansalskie, różnego rodzaju maści żeśmy zrobili. No i po prostu spróbujemy zrobić sos, nałożyć na nasze pizzeryjki, czy pizzę, jak to nazwać, tak żeby na każdą wystarczyło. A później co dalej, to sobie pomyślimy, zobaczymy, bo możemy dodać tego więcej, mniej. Spróbujemy. Możemy dodać nawet i już surowe pieczarki, nie będziemy ich przesmażać, żeby nie straciły się nam, ponoć są takie najlepsze. To taki będzie nasz przysmak klasztorny. Musimy sobie jakoś radzić, no przecież pozamykane jest wszystko, a poza tym dzisiaj jest niedziela. Uczymy się świętować, być. Możemy dodać też troszeczkę wędliny, jakiegoś mięska, tak powygłupiać się, popatrzeć, co tam można jeszcze dodać. A, stresuję się. Mamy takie zacięcie kulinarne, dlatego że pozdrawiam moją mamę, ponieważ moja mama jest mistrzem kuchni. I kiedyś, jak jeszcze żył mój tata, razem gotowali. No i można powiedzieć, że kombinacje w kuchni, nie tylko kombinacje w życiu, czasami wychodzą. Eksperymentuję. Bracia na razie jeszcze nie poumierali. Zresztą nie tylko ja, brat Gaudenty też jest takim dobrym mistrzem kuchennym, bo przygotowanie rekreacji, przygotowanie takiego jedzenia dla wspólnoty. To można powiedzieć taka jedna wielka symfonia, to wielość nut, które... Tu mamy ser żółty, najlepiej zetrzeć. Dziurawy, pewnie myszy zjadły. W klasztorze czasami się zdarzają myszy. No i przygotowujemy, okrywamy to pięknie serem żółtym, tak żeby trochę zostało, żeby bracia nie narzekali, że za mało. Zresztą my mamy bardzo dobrą wspólnotę, często się spotykamy, jesteśmy ze sobą, czasami się i pokłócimy, jak to w rodzinie bywa, ale szanujemy się, bo jesteśmy jedną rodziną, uczymy się być ze sobą, a w tym wszystkim ważne jest, żeby był z nami kto? Pan Bóg. Tak chciał święty Franciszek, żebyśmy byli jedną wielką rodziną, uczyli się dla siebie być darem. Cebularze poza tym, że no, to są akurat zmrożone, bo przywiezione, można je zjeść, jak są świeże, czy odgrzać je w piekarniku, można je zjeść tak po prostu, nic więcej. No i tyle. Za około godzinę usiądziemy sobie razem, posiedzimy, coś zjemy. Możemy dodać jeszcze trochę wędliny, przyprawić pieprzem, bo tutaj też pieprz był. No i za około godzinę będziemy razem jedli. Włożymy te nasze pizze do piekarnika. 150-160 stopni, termoobieg już chodzi. Nie czujecie tego, ja czuję, fajnie, ciepło jest. No i co? Spróbujemy włożyć. Spróbujemy włożyć. Ręce mamy umyte. Włożymy, a żeby było lepiej, to włożymy tutaj na nasze blachy, żeby nam się to później nie rozlało. A i Tytus się gubi. Ale damy radę. Damy radę. Nie wszystkie muszą być z pomidorem. Mogą być niespodziewajki. Takie proste jedzenie włoskie. Zresztą pizze kiedyś były dla ludzi ubogich, biednych. To od niedawna zostało zrobione, że mogą jeść je wszyscy. No i na oko, na ile? Na oko. Nie wiem na ile. Najlepiej mi wychodzi, jak coś gotujemy na oko. Zapraszamy Was do smakowania, a jak to będzie wyglądało, to spróbujemy Wam później pokazać.